Nie tak łatwo wejść na prom. No to jest nieźle, żeby wjechać na prom. Zastanawiam się, jak, sam, jak samochody wjeżdżają. Właśnie chciałbym zobaczyć, bo zjechać jeszcze powiedzmy rozumiem, ale wjechać? I przywiązują teraz samochody, żeby się nie przesuwały podczas płynięcia. I prawie odpływamy. Trap podniesiony. Tutaj ludzie chyba chcieli jeszcze wsiąść, ale się spóźnili. No trudno.
Tanya sayang pasti ada cinta. Telah tumbuh bersemi.
Właśnie mamy karaoke. Tak oto wygląda karaoke na promie.
Penggantinya untuk mengobati derita cinta. Lupakan semua dendam membara. Marilah kita merendam merajut sutra asmara.
Właśnie dopłynęliśmy. Jest w pół do... Nie, już jest, już jest czwarta. O kurde, jakoś szybciej dopłynęliśmy, wcześnie strasznie. Chyba nikogo po nas nie ma jeszcze o tej godzinie. Nie wiemy, co zrobimy, bo nie ma teraz jak się dostać do miasta. Ogólnie w ciągu dnia na własną rękę jest trudno dostać się do miasta, chyba z kilkoma przesiadkami, nie ma bezpośrednich angkotów. De- Devi nie odpisała, więc nie wiadomo, czy po nas przyjechała, czy nie. Na pewno jeszcze raczej nie o tej godzinie, więc no będziemy coś kombinować. O.
Dotarliśmy już, znaczy już dawno dotarliśmy, bo e, jednak nie musieliśmy czekać do, do siódmej rano, bo teoretycznie wtedy zaczynają jeździć ankoty, tylko jakoś o czwartej, czwartej trzydzieści chyba e, taki tam miły pan z obsługi statku z nami tam zagadał, już wcześniej z nami zagadał, dał nam za darmo kawę. Pogadaliśmy, pogadałem z nim chwilę.
Jako jedyny umiał po angielsku.
Tak, jako jedyny chyba na statku miał po angielsku rozmawiać. No nie najlepiej, ale wystarczyło, żeby się z nim porozumieć. I załatwił nam ankota, e, który akurat wiózł coś, jakieś, jakieś towary rozwoził po Bengkulu. E, I zabrał nas też również. No niestety trochę przepłaciliśmy, no ale woleliśmy od razu już jechać do hotelu niż czekać tam na statku, nie wiadomo do której, jak to by trwało i tak dalej. No w sumie też nie jakoś dużo przepłaciliśmy, ale...
Ale święty spokój.
Ale święty spokój, dotarliśmy do hotelu, dostaliśmy naszą nową komnatę.
Tym razem tańszą wzięliśmy.
Tym razem tańszą, tak, wygląda.
No przynajmniej za te pieniądze to nie ma co narzekać, a jak się płaci więcej, no to
Wygląda w ten sposób. Materace. Położyliśmy swój, e, swoje prześcieradło, ponieważ przez całą podróż, jak podróżujemy po Azji, osiem miesięcy, pierwszy raz mieliśmy no, ewidentne wrażenie, że e, pościel, znaczy no prześcieradło nie było zmienione.
coś się nie
No, było brudne, jakiś piach na nim, jakieś ślady. Pierwszy raz nam się tak zdarzyło. Nie zawsze jest jakieś czyste, no, znaczy zawsze e, było wyprane nie do końca czyste, no bo nie zawsze da się to doprać, ale zawsze było czyste, wyprane w sensie, o. A to ewidentnie było widać, że nie zmienione po poprzednim kimś. Na szczęście mamy swoje prześcieradło. Tak wygląda pokój. Okno, wiatrak.
Właśnie, okno. Jest okno.
Mhm.
Z tą różnicą tam nie było.
Tutaj kiedyś było, była klamka, niestety klamka już nie działa. Jedna zasuwka kiedyś była, druga zasuwka kiedyś była. No i teraz jeszcze jest taka. To z tej części vloga będzie tyle. Zaraz nagramy kolejny vlog, więc zapraszamy do subskrypcji i do kolejnego odcinka. Będzie kolejny dzień. Na razie.